Witam Was, rozochocony świetnym multipackiem, w którym trafiłem świetne karty. Udało mi się kupić jeszcze w Tesco dwa multipaki, ostatnie, które jeszcze tam gdzieś na półce leżały. No, będę teraz chciał kupić z Biedronki blisterki, jeżeli jeszcze gdzieś dorwę. No ale my tutaj zaczniemy dzisiaj otwierać jednego multipaka, drugiego zostawimy na następny odcinek i zobaczymy, co my tutaj mamy. Karty limitowane, które już zdążyłem podpatrzeć, jakie są. Są to takie karty. Pierwsza karta Eden Hazard, super. Świetnie, świetny zawodnik, fajnie. Nie mam tej karty. No i kolejny zawodnik, również go nie mam, David Luiz. Zawodnik z Paryża, super. A więc mamy już dwie fajne karty limitowane. A więc super. No i mamy nasze saszetki. Jestem bardzo ciekawy, co mi się tutaj trafi w nich. Mamy trzy saszetki z Bale'em, także od niego może dzisiaj zaczniemy. No a po otworzeniu tych multipaków na pewno będę chciał nagrać już wszystkie karty w albumie, jak to wygląda u mnie. O, dobra, także co, jedziemy. Mamy tu bazóweczki Suarez, Farman i mamy logo Galatasaray oraz kluczowego zawodnika Yaya Toure. To jest moja powtórka bodajże. Dobrze. To może teraz otworzymy sobie Neymara i zobaczymy, co my tutaj mamy ciekawego. Llorente, jak to niektórzy mawiają. Cillessen, Artur, Master Ibrahimowicz, super. Masterów mam już komplet praktycznie. Lok tak samo. Carvajal. I mamy kolejnego keyplayera, jest to Toni Kroos, zawodnik Realu. No nie kojarzę, czy tej karty nie mam, ale chyba nie mam. No, musiałbym sprawdzić teraz. Zobaczymy później po odcinku. No, teraz może kolejnego Neymara otworzymy sobie, jak już się trafił do ręki. Chedjou.
Pedro, Olsen. O, będzie coś świecącego. Marcelo, Dominguez. Ja pierniczę, jest Lionel Messi. Super. Game Changer, super. Nie miałem tej karty, super. Lionel Messi, fajnie. Świetna karta. No już mój piąty Game Changer, czy już mam więcej niż połowę, bo wszystkich, jak doskonale wiemy, jest 9. Także super, super to wygląda. Także naprawdę już jest nieźle. Game Changer, 2 key playery, no. Ale może być jeszcze lepiej. Club Base kolejny. Master Moutinho, to jest moja powtóreczka. No trochę mi tu spadają te karty, bo stoi na takim wzniesieniu, ale tu mamy One to Watch Coutinho, tej karty na pewno nie miałem, także super. Świetnie. No i dwie ostatnie saszetki. Najpierw może z Bale'em. Mehmedi, Llorente, Aubameyang, logo. Monaco, patrzcie. W jednym multipaku powtórka logo, ale no tutaj mamy ciekawą kartę, jest to Gerrard, to jest moja powtórka, ale no ekspert, czyli teoretycznie taka lepsza karta, chociaż już widziałem na Allegro czy na innych stronach, że nie jest to ileś tam nie wiadomo ile warte. No i ostatnia saszetka, zobaczmy, czy jeszcze mi szczęście przypisze coś fajnego. Tevez, Kljestan, Azpilicueta, Salino, Navas oraz mamy defensywnego Giorgio Chiellini. No nie mam tego zawodnika, także super. Także tak by to wyglądało. Mamy z tego multipacka dwie świetne limitki. Mamy przede wszystkim Game Changera Lionela Messiego. Mamy także dwóch key-playerów. No, jeszcze kilka tam ciekawych kart, także nie jest źle. No, a w następnym odcinku otworzymy kolejnego multipacka, no i zobaczymy, czy i tym razem trafi mi się coś ciekawego. Także pozdrawiam Was, zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się, cześć.